28 lipca, Andrzej Pasieka pod gruszą. Wczoraj w nocy przywiozłem rodzinki i zaraz będziemy otwierać wylotki i będą pszczółki chodzić na grykę. Zaczniemy od tyłu. Zrobię to raz, dwa. Ok. Podjedziemy później, nagram, czy pszczółki są na gryce. Już widać, robią pierwszy oblot. Krążą. Oj, może coś natargają. Do usłyszenia. I korzystając z okazji, że mogłem przywieźć tu pszczoły, przywiozłem jeszcze ostatnią serię ulików weselnych, gdzie matki będą się wygryzać po sklenarze G10 z Austrii. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16 sztuk. No, gryka jest tutaj. Aha, i pole nawłoci wielkie jest od tamtąd do tamtąd. Pasieka leśna jest tam pod lasem. No i zobaczymy, czy gryka coś da, jeśli nie, będzie nawłoć. Dzisiaj ma padać, także myślę, że troszkę podleję, bo jest sucho. Otwierałem co drugi, żeby pszczółki miały szansę powoli, żeby się nie namieszało wszystkie naraz. Zaraz otworzę drugą część. Zajrzymy może do tych. Trawa, widzę, przeszkadza. No i dobra. Jak popada, to podjedziemy i zobaczymy z rana, czy pracują na gryce. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.